Polski granatnik RPG-76 Komar, czyli granatnik przeciwpancerny jednorazowego użytku. Coś bardzo ciekawego, zwłaszcza jego historia jest ciekawa. Został opracowany w 1976 roku, sama nazwa na to wskazuje. Produkowany od 1983 do 1995 roku, wyprodukowany w ponad 100 tysiącach egzemplarzy, wycofany w drugiej połowie lat 90. No, niestety ta głowica nie miała samolikwidatora, no i to bezpieczeństwo, które zaczęto dbać, spowodowało, że zostały wycofane. Nie mówiąc o tym, że niekiedy ten silnik rakietowy w czasie swojego działania mógł poparzyć operatora. Powróciły, gdy były misje w Afganistanie i w Iraku. No, potrzeba było właśnie tego typu środków wsparcia, nie mówiąc o tym, że dodatkowo środków, które mogą być odpalane z pojazdu. Później znowu trafiły na półkę. Kilka lat temu pojawiła się informacja, że poszukiwany jest kupiec na te komary, na te 20 kilka tysięcy, które pozostały, a 2 lata temu komary trafiły na wschód, gdzie były, ponieważ chyba już zostały zużyte, bardzo chwalone. Zanim jednak przejdę do dalszej części tego materiału, zapraszam do wsparcia, czy to poprzez postawienie mi symbolicznej kawy, czy przez Patronite'a. Oceń, skomentuj, poleć, pokaż znajomym. Zapraszam też na moje pozostałe kanały i zapraszam na przykład na kartę społeczności. Tam wrzucam filmy właśnie z moich pozostałych kanałów. Wracając do komara, to jest to granatnik, tak jak powiedziałem, jednorazowego użytku, niewielki, mierzący 81 cm, rozłożony w położeniu bojowym to 120 cm, ale zaskakująca jest waga. Pełen załadowany to 2,1 kg. Coś naprawdę niedużego, można powiedzieć taka butelka jakiegoś napoju. I to czyniło i czyni z niego coś, co łatwo przenieść, nie mówiąc o tym, że to było produkowane w sposób masowy i było tanie. Dla wielu osób tego typu środki o takich parametrach wydają się zbędne. Tutaj mówimy o przebijalności pancerza 260-300 mm. Zasięg 150 metrów dla celów ruchomych, 200-250 metrów dla celów nieruchomych. Tutaj mówimy o zasięgu skutecznym. W rzeczywistości tego typu środki są bardzo potrzebne. Nasze zapotrzebowanie na taki jednorazowy granatnik przeciwpancerny obecnie to minimum 300 tysięcy sztuk.
Dlaczego? Ponieważ piechota i nie tylko musi mieć środek, którego będzie mogła używać na masową skalę, tani, szeroko dostępny i tu nie chodzi o zwalczanie czołgów. 260 mm to już troszkę za mało, ale pamiętajmy, że czołgi to tylko wycinek z tych pojazdów, które posiada ten teoretyczny przeciwnik. I BWP, te starsze, kołowe transportery opancerzone, ciężarówki, wyrzutnie, samochody terenowe i masa innego wyposażenia są to pojazdy nie tak mocno opancerzone, żeby mogły wytrzymać uderzenie komarem. Nie mówiąc o tym, że dodatkowo ten komar przecież może być użytkowany do rażenia jakichś celów, gdzie znajduje się przeciwnik, jakiegoś punktu oporu i w tej materii komar też się doskonale sprawdza. Więc nie zawsze musimy stosować tego Javelina czy też Spike'a, co ekonomicznie na to patrząc po prostu się nie spina. Niekiedy lepiej mieć dużą ilość czegoś podobnego do komara, czyli lekkiego, taniego, masowo produkowanego granatnika przeciwpancernego jednorazowego użytku. I właśnie taki był komar. Niesamowicie prosty, wręcz niektórzy powiedzą prymitywny, wyposażony w nadkalibrowy pocisk rakietowy kalibru 68 mm, który znajdował się w takiej rurze, cienkościennej rurze kalibru 40 mm. Tak jak mówiłem, 2100 gram to jest masa całości. Pocisk z tą rurą, z tą wyrzutnią. Ponieważ ta wyrzutnia, ona waży 32 deko, 320 gram. I ona jest wyrzutnią oraz miejscem, w którym transportowany jest ten pocisk. Chcemy użyć, rozkładamy, celujemy i odpalamy i wyrzucamy. Bardzo prosta, dla niektórych wręcz pierwotna konstrukcja, ale to szereg zalet. Poza tym, że łatwo to wyprodukować, jest tanie, to też łatwo to przenosić, jest lekkie i dzięki temu właściwie każdy żołnierz, kiedy musi posiadać środek tego typu, może takie coś zabrać. Pamiętajmy, że osiągi komara może nie robią wrażenia. 150-200 metrów zasięgu skutecznego. Przebijalność 260-300 mm to nie jest coś, co robi jakieś wielkie wrażenie. Do tego musieliśmy trafić, musieliśmy wycelować i trafić w ten obiekt, który chcieliśmy trafić i wyeliminować. Tylko że mówimy tutaj o innym rodzaju wyposażenia niż Javelin czy też Spike. Jest to środek, komar był granatnikiem, który miał być właśnie używany przez piechotę do zwalczania tych lżej opancerzonych celów. Miał być dostępny w dużych ilościach, żeby nikt na nim nie musiał oszczędzać.
I miał być takim elementem, który jednak daje tej piechocie, ale nie tylko, tutaj muszę to powtórzyć, coś, co pozwala im albo zwalczać te lżejsze cele, słabiej opancerzone, albo też, jak to niektórzy, jak to ktoś kiedyś mi powiedział, odgonić od siebie za pomocą tych komarów coś cięższego, coś, czemu już komar nie podoła. Pamiętajmy, że to nie zawsze chodzi tylko o wyeliminowanie wrogiej maszyny. Niekiedy wystarczy ją przepłoszyć, uszkodzić, tak żeby się wycofała. Jedno, drugie trafienie z komara już może załogę na przykład tego wrogiego czołgu zniechęcić do dalszej walki. I to też jest ważna rola komara. Właściwie nie ma co mówić o tej konstrukcji. Mieliśmy celownik z trzema szczerbinkami 50, 150, 250 metrów. Bardzo prosta konstrukcja. Coś, można powiedzieć, niesamowicie, wręcz niektórzy by powiedzieli banalnie prostego. Pocisk mający masę 1,78 kg, który posiadał głowicę kumulacyjną o kalibrze właśnie 68 mm, elaborowaną heksagenem, 260 mm przebijalności. Niby niewiele, no ale na BWP jedynkę wystarczy, na KTO wystarczy, na ciężarówkę wystarczy. I właśnie ta prostota była największą zaletą komara. Dlaczego nie mamy Komara 2? Dlaczego obecnie kupujemy, dochodzi do zakupów granatników przeciwpancernych jednorazowych z zewnątrz? Ktoś kiedyś stwierdził, że tego typu środek nam jest niepotrzebny. Teraz się obudziliśmy z ręką w nocniku i próbujemy to nadgonić. W końcu należy pamiętać, że pojawiła się propozycja głowicy już z samolikwidatorem, już pojawiła się propozycja ze silnikiem lepszym, który już nie tak często zagrażał na przykład strzelcowi. Więc należało tutaj coś z tym zrobić, no ale może nie będę narzekał. Pamiętajmy tylko, że nadal posiadamy takie możliwości. Nadal posiadamy możliwości opracowania i wprowadzenia tego typu granatnika przeciwpancernego. Potrzebujemy ich przynajmniej 300 tysięcy. On ma być właściwie wszędzie. Mają być jego magazyny, żeby każdy mógł zabrać odpowiednią ilość, żeby można było zwalczać, razić przeciwnika na taką skalę, żeby go zniechęcić i żeby przetrącić mu wszystkie kończyny, może tak to powiedzmy. Więc miejmy nadzieję, że pojawi się Komar 2 już jako nasz własny, no albo przynajmniej wykupimy jakąś pełną licencję na produkowanie tego typu wyposażenia u nas. Komary 2 właśnie miały tą gigantyczną zaletę, że może nie miały jakichś gigantycznych możliwości, ale były tanie w produkcji, łatwe w użyciu i było ich dużo. A to jest bardzo duża zaleta. Pamiętajmy, że nie zawsze musimy używać tego środka drogiego, tego środka, który jest trudno dostępny. No lepiej mieć starego, słabszego komara, i móc go użyć, niż nie mieć Javelina albo nie mieć Spike'a. No to jest chyba oczywiste. I jeszcze raz, to nie tylko zwalczanie celów opancerzonych. Inne rodzaje celów też mogą być zwalczane. Miejmy nadzieję, że tego typu projekt zostanie zrealizowany i w przyszłości będziemy mieć Komara 2. A dla tych wszystkich, którzy nadal uważają, że tego typu coś jest niepotrzebne, no to proszę policzyć sobie, ile na przykład kosztuje zwalczanie ciężarówki, pojazdu terenowego, lekko opancerzonego transportera za pomocą na przykład Spike'a albo Javelina. Kiedy trzeba, to trzeba, ale jeśli mamy inną możliwość, to musimy jej użyć. Nie mówiąc o tym, że no nie każdy będzie miał dostęp do Javelina czy do Spike'a. To nasycenie nigdy nie będzie tak duże. A taki komar, czy też inny granatnik przeciwpancerny jednorazowy, to jest naprawdę niewielki koszt. A mocno zwiększa możliwość naszej obrony, ale też ataku. Pamiętajmy, że musimy dać naszym żołnierzom tego typu narzędzie, nowocześniejsze niż komar. Może o większych możliwościach. Tutaj może na przykład ten zasięg zwiększymy do 300 metrów, przebijalność do 300 kilkudziesięciu milimetrów. Tylko że oni muszą to mieć w bardzo dużej ilości, wręcz niektórzy powiedzą nieograniczonej. 300 tysięcy minimum. Tego też się używa, to trzeba uzupełniać. I widzicie, przeszłem w gładki sposób od Komara do Komara 2. Komar, bardzo fajne urządzenie, proste, wręcz dla niektórych pierwotne, ale skuteczne. Dzięki prostocie i dzięki masowości. I niekiedy takie rozwiązanie jest też dobre. Ta prostota i masowość i niski koszt, łatwość produkcji bardzo często wygrywa z tymi bardziej precyzyjnymi, droższymi, mającymi większe możliwości narzędziami do oddziaływania na przeciwnika. Szkoda, że nie doczekał się następcy, ale miejmy nadzieję, że jednak do tego dojdzie. Więc komary, RPG-76 Komar, bardzo fajne urządzenie, bardzo fajne narzędzie, dające spore jednak możliwości piechocie i też innym żołnierzom. No to nie jest coś, co można pomijać, to nie jest coś, co można by wyeliminować, jeśli chodzi o zdolności. Zwłaszcza gdy spojrzymy na cenę, wyprodukowanie tego typu środka to jest naprawdę niski koszt. Porównywalny na przykład do zakupu jednego pocisku, a nawet niższy niż zakup jednego pocisku do jakiegoś działa bezodrzutowego. To nie są przeciwnicy dla siebie, nie zrozummy się źle. Na przykład Komar 2 nie byłby przeciwnikiem dla Carl Gustawa, tylko byłby uzupełnieniem. Inna funkcja, inne zadania. Ale na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na live'a w piątek o 21:00. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.